Dzień dobry. Mamy piękną sobotę, a właściwie już prawie wieczór sobotni. Zobaczymy, co się nam dzisiaj pokaże, jaki będzie temat przewodni tego czytania i dla kogo to będzie. Wyskoczył pierwszy baran, bliźniak, byk, strzelec, wodnik, waga i rak. W kolejnym filmie będzie kolejna grupa osób i zobaczymy sobie na takie pytanie, a więc um, niech będzie to pytanie takie, sytuację Wam przedstawię przede wszystkim. E, ktoś, kto był, kto był w Waszym życiu, zrobimy sobie taki rozkład miłosny. Ktoś, kto był w Waszym życiu, ktoś, kto e, mógł być szaleńczo na początku zakochany i ta osoba, nie wiem, przez jakąś awanturę, kłótnię e, odsunęła się od Was, tak? E, mogło coś po prostu być, takie jakby e, z błahostki, przez głupotkę. E, jedno coś zażartowało, drugie źle przede wszystkim odebrało i zrobiła się taka gówno burza. I teraz zobaczymy, co ta osoba w obecnej chwili sądzi, co ona myśli, czy będzie chciała z powrotem coś naprawiać, czy będzie robiła jakiś ruch i działanie w waszym kierunku, jakie są emocje tej osoby. A więc zaczynamy. Tu ten ktoś pokazuje się od razu na początku, że chciałby porzucić te problemy, które się między wami wydarzyły, czyli jest tutaj ta myśl o tym, by wziąć tą jedną pałeczkę i iść w waszym kierunku. Lecz chciałby również, żeby to jakby, nie wiem, znikło, poszło w niepamięć, coś po prostu, żeby odeszło, tak? E, tu chodzi głównie o to, jak było między wami, że te uczucia w tym człowieku nie przestały istnieć, te uczucia są. Ten człowiek chciałby z powrotem jakoś nakręcić relację. E, tu też było poczucie bezpieczeństwa, które wychodziło, a także i powiązanie, połączenie bardzo seksualne, ale ta osoba mogła być trochę zaborcza, mogła być bardzo cholernie zazdrosna, mogła e, też troszeczkę was w jakiś sposób próbować manipulować, tak jakby pokręcić wokół palca. E, też doceniała siebie jako mógł być mężczyzna, wywracać sobie panowie, wracać mogła być kobieta. Czyli widziała swoją wartość, widziała swoje, e, swoje też przystojność czy piękność, jeżeli chodzi o panie, e, ale, ale tu też mogła po prostu pogrywać, pogrywać. E, po tym wszystkim ten ktoś mógł się odsunąć, odsunąć się od was, yy, zniknąć, zaczął się blokować przede wszystkim, czuje się bardzo zraniony, emocjonalnie bardzo coś przeżywa. Yy, możliwe, nie wiem, to, że wy zażartowaliście sobie, więc tu jest też rozterka jakaś uczuciowa, ale jednak cały czas was trzyma kurczowo, trzyma was kurczowo, nie potrafi zapomnieć, nie potrafi odejść, nie potrafi po prostu porzucić was i wyrzucić was nie tylko z swojego serca, ale też i ze swojej głowy, choć jest nadal w zawieszeniu.
Może się nie, od, nie odzywać, może po prostu siedzieć i milczeć. I mamy sytuację, gdzie cały czas wraca do tego, co było. Cały czas jest tutaj tak jakby powroty do tego, jak tutaj mogłoby być, gdyby do tego nie doszło. Tu jest jakieś połączenie między tobą a tą osobą. Tak jakbyście byli sobie przeznaczeni, jesteście tacy sami, a jednocześnie inni. I pokazuje nam się tutaj brak równowagi. Brak równowagi mogły wprowadzać u was osoby trzecie. Czyli znowu wtrącanie się osób trzecich. Nie widzę tu kochanek, ale mógł być jakiś kolega, mogła być jakaś koleżanka, czy ktoś po prostu z rodziny, tak jak zawsze wspominam, ktoś mógł być, ale to raczej stawiam na znajomych. Co dalej mamy? Tu ta osoba myśli o powrocie, myśli o tym, by znowu coś z wami zacząć. Nie potrafi sobie tak łatwo odpuścić i odejść. Tu jest ta możliwość, że ta osoba będzie coś chciała. Gdzie wy, mógł, mógł jakiś być okres, straciłyście czy straciliście jakąkolwiek nadzieję na to, że coś możecie naprawić. Chęć zdobycia, chęć po prostu starania się o was, chęć zaczęcia, wyjścia na nowej karcie w tą nową drogę. Tylko zastanawianie się, czy przy was lub przy tej osobie nie ma znowu, czyli w dwie strony będzie zastanawianie się, czy nie ma kogoś innego. Tak naprawdę ten człowiek czuje jakiekolwiek powiązanie, powiązanie może z poprzednich żyć, czyli możecie być bliźniaczymi płomieniami, bratnimi duszami. Um, może być jakieś połączenie po prostu z poprzedniego życia, ale to bardziej takie właśnie uczuciowe, emocjonalne niż relacyjne, niż przede wszystkim, jak powiedziałem, karmiczne. Coś jest do nauczenia, owszem, to każdy ma, ale dużo myśli się pokazuje u tego człowieka odnośnie tego połączenia. Czemu nie mogę zapomnieć, czemu nie mogę odejść, czemu nie mogę rzucić tego wszystkiego, czemu nie mogę odsunąć ją czy jego całkowicie, tylko siedzi mi w tej głowie. Czemu? Temu, że po prostu zaczyna po prostu rozkminiać sobie, co jest co. Czyli tak można powiedzieć, te połączenie. To połączenie jest silniejsze, uczucia są silniejsze niż co, co warte, tak? On będzie chciał tutaj wracać, czy ona będzie chciała wracać. Tu będzie wyjście z jakąś propozycją, owszem, to jest też jakaś, jakiś wzrost u tego człowieka, ale to też może być wzrost między wami, nie tylko komunikacji, ale też i ofert, ale też i między wami w waszej znajomości. Czyli możecie zacząć znowu z powrotem się spotykać, rozmawiać, bo tu będzie ta komunikacja. Tak do miesiąca czasu pokazuje się, że będzie ta komunikacja, zaczną się odzywać te osoby i tu jest karta postawienie na szczęście. Postawienie na szczęście bez jakichkolwiek osób trzecich, bez jakichkolwiek kłamstw, niedomówień czy, czy nieszczerości, bo możemy tak powiedzieć, ale też wyszukiwania jakichś problemów. Będziecie chcieli cieszyć się sobą. Czyli jest ta możliwość, tak, jest jak, naj, jak najbardziej ta możliwość. Tu też otwierają się u Was jakieś po prostu, znaczy tak, dodatkowo, coś się otwiera, coś zaczynacie dostrzegać. Tak jakbyście zaczęli być bardziej świadomi Tego, co między wami wynikło u obojga. Druga sprawa. Odchodzą kłótnie i brak równowagi, wyszukiwanie problemów, osoby trzecie, które się kręciły i tutaj ta osoba będzie stawiać tylko na was. Odchodzi to wszystko. Tu się pokazuje, że ten człowiek będzie zamykał jakiś cykl w swoim życiu, bo mamy tutaj kartę zamknięcia, odblokowania. Jest transformacja również, wzrost między ich takie działanie. Tu nie ma tylko połączenia seksualnego. Tu jest również połączenie takie bardzo i emocjonalne, uczuciowe. Nie tylko myśli, powiem, ptaszkiem czy czymś innym. I tu się mamy sytuację, mamy sytuację taką, że ta osoba stawia na to, żeby po prostu odzyskać was, odbudować i też wzrosnąć do waszej energii. Także ja wam życzę samych, samych sukcesów i powodzenia oraz powrotu do siebie. Ściskam, całuję. Nieraz yy, nie warto jest dawać szansy, ale akurat w tym rozkładzie, jeżeli chodzi o te osoby, które są połączone, połączone w jakiś sposób duchowo ze sobą, energetycznie, tutaj przymknęłabym oko akurat. Przymknęłabym oko. Także ściskam was, całuję, pozdrawiam.